Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować srebrną monetę wyemitowaną w dwa tysiące dwudziestym trzecim serii Real Heroes. Jest to czwarta moneta zatytułowana Straż Graniczna. Przejdźmy do parametrów. Moneta o nominale dwudziestu dolarów z wyspy Cooka waży dwie uncje, czyli dziewięćdziesiąt trzy i trzy dziesiąte grama o próbie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Średnica monety wynosi pięćdziesiąt milimetrów. Jej nakład to osiemset pięćdziesiąt sztuk. Wraz z monetą dostaniemy pudełko oraz certyfikat. Monetę udało mi się znaleźć na polskiej stronie w cenie tysiąc siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to niemało, no ale to jest moneta z wysoką premią. No dobrze, skoro już znamy jej parametry, to przejdźmy do konkretów. Moneta Strażnik Graniczny przedstawia jak zawsze w formie portretu. Zachowuje charakterystyczne dla serii szczegóły, takie jak ule-, ulepszona osłona, okulary. Tym razem jest to przezroczysta żywica, przez którą można bardzo wyraźnie zobaczyć oczy Strażnika Granicznego. Nawet awers jest w tematyce danej emisji. Jeżeli można wierzyć producentom, to w przyszłości ma pojawić się wersja w platynie o wadze jednej uncji złota, o wadze jednej uncji i pięciu uncji, a nawet srebrna ważąca kilo, jeden kilogram. No dobrze, nie przedłużając, bo napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba moneta i zapraszam do lajkowania. Do zobaczenia. Cześć.